Praktycznie nie ma, czasem się mówi nie ma tygodnia, teraz możemy mówić nie ma dnia, żeby nie wybuchła kolejna afera albo jakieś gwałty na komisariatach, albo inne sprawy związane z policją. Policja kiedyś cieszyła się gigantycznym zaufaniem, a teraz widzimy, jak w rękach ludzi Donalda Tuska, jak w rękach typu pan Kierwiński czy inni, po prostu można wszystko spartaczyć i roztrwonić. I widzimy tego efekty. Kierwiński zupełnie nie radzi sobie z zarządzaniem, nie radzi sobie, przerasta go zarządzanie taką formacją, a to jest absolutnie kluczowe z perspektywy bezpieczeństwa państwa.
Ale ani premier Donald Tusk, ani szef MSWiA Marcin Kierwiński nie chcą wziąć odpowiedzialności, mimo że
Służba, poświęcenie. To są rzeczy najważniejsze.
okazuje się jednak, że nie dla koalicji 13 grudnia.
Kolejny niepokojący, skandaliczny incydent w polskiej policji, pokazujący, iż Ministerstwo Spraw Wewnętrznych nie nadzoruje w sposób właściwy podległych jej służb, nie potrafi pilnować porządku, nie potrafi wyegzekwować właściwych morale w policji. Widać, że ryba psuje się od głowy, źle dzieje się w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji i to się przekłada na podległe służby, w tym wypadku na policję. I oczekiwałbym od ministra spraw wewnętrznych i administracji, żeby, ponieważ to się wydarza po raz kolejny, mamy przykład kolejnego zdarzenia, stosownego zachowania. No otóż minister spraw wewnętrznych i administracji w normalnym, cywilizowanym państwie po kolejnym tego rodzaju haniebnym incydencie po prostu podałby się do dymisji. I pan Kierwiński ma tego świadomość. W związku z tym policja próbuje wszystko zrobić, aby skręcić te sprawy.
A skandaliczne sprawy w policji się mnożą. W Dolnośląskiej Komendzie zdymisjonowano dwóch policjantów, którzy wraz z rodzinami mieli wybrać się na narty, korzystając ze służbowego sprzętu i karnetów przeznaczonych dla funkcjonariuszy patrolujących stoki. Wczoraj informowaliśmy o funkcjonariuszu ruchu drogowego z Wołomina, który na służbie był pod wpływem środków odurzających, co zgłosił kontrolowany przez niego kierowca. Dziś na jaw wyszła kolejna sprawa o charakterze seksualnym, a wszystko w czasie, gdy policja zmaga się z potężnymi wakatami.
To, co się wydarzyło w policji, pokazuje tylko, w jak ogromnej zapaści jest ta służba. To dodatki słyszą, że dzieją się jakieś afery o podłożu seksualnym, najzwyczajniej w świecie tym bardziej nie będą się zapisywać do policji, a policja już ma straszne braki.
A przecież to służba, która ma przede wszystkim dbać o bezpieczeństwo każdego z nas.
Tam się pojawiają jakieś skandaliczne rzeczy, czy też powtarzają się, no to wymagają i wyjaśnienia szybkiego, i ewentualnego rozliczenia tego typu kwestii, no bo w przeciwnym razie to zaufanie społeczne do policji będzie malało.
Na razie pytanie, czy ktoś panuje nad tym, co dzieje się w policji, pozostaje bez odpowiedzi ani ministra Kierwińskiego, ani premiera Tuska.